Cześć!
Cześć, z tej strony Lostinnature, czyli Justyna,
Michał, Fiszka i Bulwa w tle.
Gucio i Bulwa.
To nasz pierwszy odcinek na kanale. Do tej pory mogliście nas oglądać na Instagramie i TikToku. Gucio! Gucio! Ale chcieliśmy wprowadzić takie dłuższe filmy, dłuższe treści, w których będziemy mogli więcej opowiedzieć. No i tak. <laughs> Ale może na początek się przedstawimy. Co powiemy o sobie? 3 lata temu kupiliśmy vana i przerobiliśmy go na nasz mały domek na kółkach.
Wszystko w busie wykonaliśmy własnoręcznie i mieszkamy w nim od 2 lat full time.
I jak zauważyliście, mieszkamy w vanie razem z króliczkami. Gdzie oni są? Chyba już schowali się do transporterka. Króliczki były pierwsze, więc zabraliśmy ich razem z nami w podróż, gdy zdecydowaliśmy, że wyjeżdżamy tak na dłużej i na stałe się przeprowadzamy do vana, to przygotowaliśmy wszystko pod nich.
Do tej pory przejechaliśmy kraje od Portugalii po Turcję. Aktualnie jesteśmy w Hiszpanii i chcieliśmy Was zaprosić na odcinek z Turcji.
Z Turcji! To jest pierwszy odcinek serii Wyjeżdżamy vanem na zimę do Turcji i w nim wyjedziemy z Polski w ciężkich warunkach atmosferycznych, bo był mróz, śnieżyce i lodowisko na drodze. Wjedziemy do Turcji, przejedziemy przez granicę oczywiście. Tam będziemy się stresować na tych granicach. Wjedziemy do Turcji i odwiedzimy pierwsze miejsce, jakim jest Troja.
I tam kogoś spotkamy, ale o tym dowiecie się już w odcinku.
Oglądajmy. Wyjechaliśmy na początku grudnia i chociaż cieszymy się z nowej przygody, to pożegnania zawsze są trudne. Wyjeżdżamy na kilka miesięcy. Zimę chcemy spędzić w Turcji i na Bałkanach, a na jak długo jedziemy? Wtedy tego jeszcze nie wiedzieliśmy. W Pińczowie, moim rodzinnym mieście, na samym starcie wpadliśmy w poślizg.
Wyjeżdżamy.
Studzienki wybiły, woda zamarzła. Na szczęście o 6 rano na skrzyżowaniu był tylko jeden kierowca, który zdążył wyhamować.
Jeszcze nie wyjechaliśmy, a już jest problem. Szyba się popsuła.
Na dodatek od mrozu zacięła się szyba. No, pięknie się zapowiada, ale jedziemy. Najpierw do rodziców Michała i rano ruszamy w trasę. Fiszka i Gucio oczywiście na pokładzie, a ich norka musiała być dogrzana, bo ruszaliśmy w mrozie i śnieżycy. Ostatnie zakupy i tankowanie w Polsce. Michał sprawdza poziom płynów, dopompowuje opony i ruszamy w stronę Słowacji.
Oficjalnie
Wyjechaliśmy i jesteśmy na Słowacji. Do Turcji jechaliśmy przez Słowację, Węgry, Serbię i Bułgarię.
zazwyczaj staramy się jeździć drogami bezpłatnymi, ale tym razem wybraliśmy trasy wyłącznie autostradowe ze względu na złe warunki atmosferyczne. I tak na Słowacji wykupiliśmy winietę przez internet. Poruszaliśmy się wyłącznie drogami autostradowymi.
Warunki poprawiły się mniej więcej w połowie Słowacji, było już coraz lepiej, drogi nie były oblodzone. Zimno króliczkowi?
Ma zimne uszy. Grzejemy się. Patrz, jaki grzeczny teraz przytulony. Taki grzeczny królik. Kupiłeś tą winetę?
Nie jeszcze. I tak dotarliśmy aż do granicy z Węgrami, gdzie wcześniej również wykupiliśmy winietę internetową i przez całe Węgry także poruszaliśmy się drogami autostradowymi. Dotarliśmy pierwszego dnia aż pod granicę z Serbią. Dokładnie było to około 10 km od przejścia granicznego w Bajmoku. Jest to dosyć takie małe, kameralne przejście graniczne, którym uznaliśmy, że będzie po prostu fajnie dostać się do Serbii. Ze względu na kiepskie opinie o przejściu granicznym w Reszkę. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Gdzie my dotarliśmy? No i tu są jakieś świetne ławki. Zapomniałem zdjąć dekielka, więc dopiero teraz nas widać. Tu jest bulwa. Tutaj planujemy się wcofać.
W cyklu wjeżdżamy na miejscówkę. Jest.
2:30. 2:30. Jeszcze jestem świeży, mógłbym jeszcze jechać, ale tylko po co?
<laughs> Przejście graniczne jest od 7 rano otwarte, to którym chcemy przejechać, więc idziemy się zdrzemnąć. Pospaliśmy i mamy nadzieję, że zdążymy przed zamknięciem granicy.
Tak, bo jest do 19.
A jest jakaś, nie wiem, 15. I jesteśmy ciekawi, jak to będzie wyglądało, bo to będzie nasza pierwsza granica poza Unią Europejską i jeszcze z królikami. Pierwszego dnia przejechaliśmy około 670 km i nocowaliśmy na Węgrzech niedaleko przejścia granicznego z Serbią w Bajmoku. Przejście to było czynne do godziny 19. Dojeżdżamy do przejścia granicznego. Wszystko było bez problemu. Przekraczaliśmy granicę w miejscowości Bajmok i mega wszystko poszło sprawnie. Nie wiem, 4 minuty wszystko zajęło, łącznie ze sprawdzeniem dokumentów. Chcieli tylko, żeby otworzyć drzwi i nawet nie zaglądali do środka, tylko z zewnątrz sobie zobaczyli zabudowę i uśmiechnęli się, bo im się podobała. Fajnie, nie? Bardziej się stresowaliśmy, a nie było czym.
Nie było czym. Dalej wjeżdżamy na terytorium Serbii. Nie jest już w Serbii tak jak na Słowacji czy Węgrzech, że kupuje się winiety i można się poruszać wszystkimi drogami płatnymi. W Serbii obowiązuje odcinkowe pobieranie opłat.
Gucio śpi.
Ale na początku w Serbii planowaliśmy jechać oczywiście bezpłatnymi drogami. Tyle, że tam zaczęliśmy się gubić, mapa Google też zaczęła się gubić, jakoś tak wyprowadzało nas gdzieś w pole dziurami i wtedy stwierdziliśmy, że dobra, jednak lepiej zapłacić i mieć spokój i przejechać po prostu przez tą Serbię od strzała.
Troszkę się pogubiliśmy, więc stwierdziliśmy, że wyjmujemy węża z kieszeni i wjeżdżamy na płatną autostradę. Nie wiem jeszcze, ile będzie kosztowała. Na razie wzięliśmy tylko bilecik.
Tak, chodziło też o bezpieczeństwo, bo przez Serbię jechaliśmy nocą. No i ciężko jest wypatrzeć jakieś dziury w drodze.
My ogólnie zawsze tutaj będzie się pojawiał temat jazdy nocą, bo my jeździmy nocą. Ma to różne skutki, ale dalej to praktykujemy niestety.
Czasem się zakopujemy, ale nadal nie zmądrzeliśmy. Mimo wszystko czasem lepiej jechać nocą, bo jest mniejszy ruch na drogach i szybciej można się przedostać z punktu A do punktu B.
Kolejne przejście, którego się stresowaliśmy, to było przejście między Serbią a Bułgarią. Opinie ma fatalne. Ogólnie, że czeka się 3 godziny minimum, że wyrzucają wszystkie rzeczy, że dramat. No i poza tym, że było tam brzydko i brudno, no to nie było jakiegoś dramatu. Przejście serbskie w ogóle bez problemu. Pan tylko zapukał tu w okienko do mnie, do pasażera i się zapytał, czy to jest kamper. Na bułgarskiej również pani wzięła tylko dokumenty, chciała, żeby otworzyć drzwi boczne, więc Michał otworzył, <laughs> zaświecił, mówię, środek nocy. Aha, co ważne, przekraczaliśmy to przejście o 2 w nocy i oprócz nas był jeden albo dwa samochody osobowe i to też poszło no dosłownie w 5 minut ze wszystkim. Tam w tej Bułgarii był taki podejrzany starszy pan, który widać, że chętnie by przyjął jakiś alkohol. Wziął od nas dokumenty i wypytywał się właśnie, ile wieziemy ze sobą litrów, ile mamy papierosów. No i mówimy, że papierosów nie mamy. W sumie alkohol kupiliśmy tylko dlatego, żeby mieć ewentualnie na jakąś łapówkę, której <laughs> nie umiemy dać.
Dojeżdżamy do granicy z Bułgarią i tam troszkę się stresowaliśmy na przejściu, ponieważ widać było, że jeden z celników chętnie przyjąłby od nas jakiś alkohol. I byliśmy wyposażeni właśnie w alkohol, ale tylko po to, żeby w razie czego dać jakąś łapówkę.
Tak, bo no jak zauważyliście, jeździmy właśnie z królikami i ten wyjazd do Turcji to był pierwszy wyjazd, w którym musieliśmy wyjechać poza strefę Schengen. Tutaj obowiązują Różne dokumenty i różne warunki przewozu królików. Nie zawsze jest to jakoś dokładnie opisane, tak jak w przypadku psów czy kotów. W Unii Europejskiej muszą mieć książeczkę i zaświadczenie. Oni są jeszcze nasi zaczipowani dodatkowo, ale jakby poza Unią trzeba sprawdzać w zależności od kraju i nie zawsze jest to jakoś super opisane, a też w praktyce później wygląda to inaczej, że ci celnicy na granicy w zasadzie nie wiedzą za bardzo, co mają sprawdzić. Nas wpuszczali wszyscy tak, nawet nie patrzyli do tych książeczek, no bo raczej nie wiedzieli za bardzo, co mają od nas sprawdzić.
Zazwyczaj było tak, że gdy wręczałem dokumenty Gucia i Fiszki, to celnicy patrzyli się po sobie i natychmiast oddawali nam z powrotem te dokumenty.
Tak, ale mimo wszystko stresowaliśmy się tym, no bo wiadomo, nie jesteśmy już w Unii, więc gdzieś tam mogliby coś wymagać od tych królików. Więc to był nasz największy stres. Nie stresowaliśmy się tym, że musielibyśmy wyjmować wszystkie rzeczy z samochodu czy jakimiś takimi rzeczami, ale głównie gdzieś tam stresowaliśmy się, że coś by mogli chcieć od tych naszych biednych <laughs> króliczków. A, i dlatego mieliśmy alkohol na łapówkę, bo chodziło głównie o to, gdyby coś chcieli od królików, to że wtedy będziemy dawać łapówki.
Tak. Wjeżdżamy do Bułgarii i tam na przejściu granicznym wykupujemy winietę w maszynie.
Oczywiście nocą.
Oczywiście nocą. I po kilkudziesięciu kilometrach zatrzymała nas policja. Była godzina około 3 w nocy. Byliśmy trochę zaskoczeni, ale kontrola była tylko i wyłącznie dokumentów. Zajęło to 2 minuty i pojechaliśmy dalej. Dotarliśmy aż w okolice miejscowości Płowdiw, gdzie zatrzymaliśmy się na nocleg, bo byliśmy już dosyć mocno zmęczeni. Tam
I ty zawsze mówisz, ja mogę jeszcze jechać, ja mogę jeszcze jechać, a potem już taki umęczony.
Tak, ale było już około 5 nad ranem, więc mieliśmy już dość. I tam znaleźliśmy miejscówkę na uboczu.
W cyklu wjeżdżamy na miejscówkę. Michał był sprawdzić, czy damy radę tam wjechać.
Nie no, spróbujemy. Są takie kałuże, ale myślę, że
Wjeżdżamy
Bulwa bez problemu sobie poradzi.
i na dzisiaj to koniec.
Ja bym jeszcze jechał, tylko że szanowna pani Za 200 metrów dotrzesz do miejsca docelowego. Pilot powiedziała, że już ma dość.
Spać. Jest 6 rano, czyli w Polsce jest 5 rano. Dziękujemy bardzo.
Teraz mi by się już nie chciało jechać dalej, ale jak jechałem, to bym dojechał. Do końca.
Drugiego dnia przejechaliśmy 780 km, jesteśmy w Bułgarii i przekładamy królicze akcesoria, a później najważniejsza kolacja.
Rano obudził nas pan, który jechał konno i przywitał się ze mną, pytając mnie, czy mam jakieś pieniądze. Porozmawiałem chwilę z panem, nie miałem przy sobie pieniędzy, więc nic mu nie dałem,
Bo sam nie mam.
bo sam nie mam. Po prostu najczęściej w podróży płacimy kartą, bo tak jest najwygodniej. Doble. Ojcuś jak poczęstuje, to nie ma co.
Jedźcie i jedziemy do Turcji. Ty wiesz, Gucio, gdzie to jest?
No jeszcze nie wiem, ale się dowiem.
Ty nie wiesz, gdzie to jest? Fiszka wie. Słońce zaszło. Czas zbierać się do drogi. Dzień trzeci. Teraz jesteśmy w Bułgarii i będziemy przekraczać granicę Bułgaria-Turcja. I też się stresujemy. I najlepsze jest to, że my się stresujemy tylko tym, że są z nami króliki. No i znowu zrobiło się ciemno. Nie ponagrywamy za wiele.
Przekroczyliśmy granicę w Edirne. Tam nie było żadnych problemów. Celnicy tureccy uśmiechali się, jak widzieli, że Polska, to automatycznie mówili: proszę jechać.
Tak, to też zauważyliśmy na granicach, że właśnie czy tutaj i czy w tych późniejszych krajach zauważyliśmy, że właśnie jak tylko zobaczyli polskie paszporty, bo my używaliśmy w sumie paszportów cały czas, chociaż do Turcji można wjechać z dowodem, no to zawsze się uśmiechali i Polacy, jedziemy, jedziemy.
Tak. Tak. Standardowo tylko otworzyli drzwi, zajrzeli, kazali zamknąć i poprosili, że można jechać. I witamy w Turcji.
Przejechaliśmy i jesteśmy w Turcji. Też bardzo szybko poszło, nie wiem, byliśmy maksymalnie 15 minut na granicy, bo była kolejka, było kilka samochodów przed nami. Sprawdzali dokumenty, daliśmy dokumenty królików, ale powiedzieli, że nie, to tam przy kontroli bagażu. A kontrola bagażu polega na tym, że pan poprosił nas też o otwarcie drzwi i widzieliśmy, że wcześniejszy samochód tak dość dokładnie sprawdzał, że zaglądał, tam nawet koło zapasowe wyciągali, a u nas tylko zobaczył króliki, zaczął się śmiać i powiedział, że okej, i jedziemy. O, halo! Dojechaliśmy! Dojechaliśmy! No i jesteśmy w Turcji.
Początkowo tak, jesteśmy w Turcji. Początkowo mnóstwo samochodów, dużo trąbienia, świecenia światłami, ale potem się do tego przyzwyczaimy i będziemy jeździć już po prostu jak tutejsi. Początkowo był szok, jechało się ciężko, samochody.
Ale też wjechaliśmy wieczorem, bo <laughs>
Tak, oczywiście, no nocą.
Wjechaliśmy i jechaliśmy w zasadzie prosto na miejscówkę. Tak.
Tak, jechaliśmy na miejscówkę, ale najpierw chcieliśmy jeszcze spróbować tuż po przekroczeniu granicy kupić turecką kartę SIM z internetem. Więc Justyna została w samochodzie, ja poszedłem do sklepu. Oczywiście nie obyło się bez przygód. Miałem w kieszeni 50 euro, które z pośpiechu gdzieś tam mi wypadło. A tu 5, 6 mężczyzn krzyczy za mną, żebym się zatrzymał, żebym poczekał. Coś w tym stylu, jakby zrozumiałem. I wręczają mi te 50 euro, jakby z kontekstu zrozumiałem, że wypadło mi z kieszeni. Więc bardzo im podziękowałem, wyszedłem. Karty nie udało mi się co prawda kupić, ale
Chyba były, ale niekorzystne cenowo mi się wydaje, że...
były dosyć drogie, więc nie zdecydowałem się, a jeszcze zgubiłbym przy okazji 50 euro.
No.
Więc takie były pierwsze przygody, ale też super pozytywnie, bo panowie byli bardzo uśmiechnięci i bardzo mili. Myślę, że nie w każdym kraju oddaliby mi te 50 euro.
I tym sposobem dojechaliśmy na nasz pierwszy nocleg przy latarni morskiej. Co ciekawe, to będzie nasz pierwszy i też ostatni 3 miesiące później nocleg na terenie Turcji. I tam spotkaliśmy, bo przyjechaliśmy oczywiście chyba już nad ranem, albo jakoś w nocy poszliśmy spać i gdy wstaliśmy, to spotkaliśmy tam rybaków. To była niedziela.
Tak, było mnóstwo wędkarzy i oczywiście nie obyło się bez mojej pogawędki z miejscowymi wędkarzami. Oczywiście, jak zwykle, oni nie mówili po angielsku, ja nie mówię po turecku, więc była rozmowa na migi, ale rozmowa trwała mimo wszystko 20-30 minut.
Michał nie mówi po turecku.
Rozmawialiśmy ostro, <laughs> więc
I ci panowie nam doradzili, gdzie możemy szukać tej karty SIM, no bo bez internetu w obcym kraju no to jest ciężko. Czy nawet właśnie, żeby włączyć translator. I pojechaliśmy, zostawiliśmy bulwę w miasteczku i tutaj chyba był taki pierwszy szok właśnie, czy na drodze nie mogliśmy przejść przez przejście, znaczy no nie było w ogóle przejścia dla pieszych, musieliśmy gdzieś tam między tymi samochodami śmigać, ale fajnie. I pojechaliśmy tam właśnie znaleźć ten Turkcell. Punkt był zamknięty, ale znaleźliśmy panów policjantów, którzy nas tam zaprowadzili.
Zaczynamy czwarty dzień, jesteśmy w Turcji. Dojechaliśmy. Na granicach nikt nie pytał o Gucia. Nikt. Nikt.
Gucia coś kombinuje. Dzień dobry z Turcji.
No i co masz?
Idziemy kupić internet i taką naklejkę na szybę, żeby móc poruszać się po drogach płatnych. Może byśmy coś zjedli.
Może jakiegoś kebaba?
Jest ogólnie niedziela i zastanawialiśmy się, czy tutaj w niedzielę są sklepy otwarte, czy nie. Ale jak przejechaliśmy przez centrum, no to niby są.
Ja sobie pogadkowałem z wędkarzami.
Jeszcze minuta.
Do tego miejsca, które wędkarze nam ustawili, tak?
Tak. Kupując kartę SIM, najlepiej odjechać od turystycznego miejsca i kupić go właśnie w takim mniej turystycznym miasteczku, bo cena jest inna dla turystów i z tego, co zrozumieliśmy, co nam tam pan tłumaczył, to jakby w Turcji płaci się dodatkowo za sam zakup karty SIM, więc na początku ta cena jest droższa, a później już jak mamy zarejestrowany numer, to można sobie te pakiety tam zmieniać. Z tego co pamiętam, my mieliśmy za około 25-28 euro 20 gigabajtów i później po zalogowaniu się do Turkcell na stronie dokupowaliśmy po 50 gigabajtów za jakieś tam 15 zł. Załatwiliśmy pierwszą sprawę. Michał poszedł do pana policjanta się zapytać, gdzie możemy kupić kartę SIM, bo było zamknięte tam, gdzie nam rybacy zaklikali.
Więc pan mnie zaprowadził za rękę do sklepu.
No nie dosłownie za rękę, ale powiedział chodź, chodź. No i poszliśmy i mamy kartę SIM. Jeszcze w sumie nie wiemy, ile mamy internetu na niej, bo jest... Nie dogadaliśmy się.
Prawdopodobnie 60 gigabajtów.
Chyba. <laughs> Zobaczymy.
Ale okaże się.
Teraz idziemy coś zjeść.
Mam jeszcze jakieś papryczki.
Możemy się w połowie zamienić. Weź gryza mojego, a ja gryza twojego. No to jest po prostu jak kefir jakiś.
Pierwszy raz próbujemy ayran. No i jak?
Jak jogurt naturalny.
Jest bardziej słony od jogurtu naturalnego.
I wracając z tego miasteczka po zakupie karty SIM, po spróbowaniu pierwszego kebaba, który był raczej takim fast foodem, to nie był taki typowy turecki kebab.
To nie był typowy kebab, ale bardzo zasmakował Justynie, więc była to jej ulubiona sieć kebabów.
Tak. Wracając z tego miasteczka, jechaliśmy na rezerwie paliwa. Mieliśmy jakieś 5 litrów w baku.
Znaleźliśmy jakąś miejscówkę na Park for Night, która nam się spodobała. Chcieliśmy tam dotrzeć, ale dojazd nie sprawdziliśmy dokładnie, jaka będzie droga i zakopaliśmy się.
Zakopaliśmy się. Zakopaliśmy się.
Ale panowie nas ciągną. Oczywiście to było w nocy. <laughs> Jedziemy tą drogą. Bulwa zakopała się centralnie na jakiejś plaży w piasku i nagle ni stąd, ni zowąd wychodzi pan. Coś tam do nas...
W sumie grupka mężczyzn to była.
Najpierw był pierwszy pan. My podejrzewaliśmy, że tam w ogóle nikogo nie ma, bo było ciemno. Wyszli potem następni panowie i odpalają jeepa, wyciągają nas bez problemu. Mówią nam, że w drugą stronę jak będziemy wracać, to jakby musimy przejechać przez to samo miejsce, więc nie można tam nawrócić i jechać inną drogą, więc też się zakopiemy, ale spokojnie, bo oni tu będą, jak coś to nas wyciągną.
I tak było, więc nie czekaliśmy, po prostu nie zostawaliśmy tam dłużej, tylko zrobiliśmy zawrotkę i na trójce dałem po gazie i tak się zakopaliśmy.
I tak się zakopaliśmy. Ale ten pan od razu nas już pociągnął, podziękowaliśmy mu tam jakimiś słodyczami i piwkiem polskim, ale pan nie chciał alkoholu przyjąć.
Ale piwka nie chciał przyjąć alkoholu.
Zawracamy.
No a teraz będzie ciekawie.
Możliwe, że się zakopiemy drugi raz, ale chcemy już od razu stąd wyjechać, póki pan jest w tej budce.
Dobra, trzymaj się teraz, będę wyjechał szybko.
No, tą noc spędziliśmy gdzieś tam już niedaleko właśnie tego domku, gdzie ci panowie byli, bo powiedzieli, że stańcie sobie tutaj bezpiecznie, tu się nie zakopiecie i bez problemu. I następnego dnia opuszczamy europejską część Turcji i wjeżdżamy do części azjatyckiej. Przejeżdżamy przez most Çanakkale 1915, który łączy właśnie Europę z Azją i jest najdłuższym wiszącym mostem na świecie. Ma długość 4600 metrów i w każdą ze stron mamy po 3 pasy, więc jest dość okazały. Przejazd przez ten most jest płatny. Można na początku zapłacić właśnie kartą lub przez ten system HGS i może tutaj powiemy już o tym systemie, bo my jeździliśmy właściwie nie korzystając z tego systemu.
Okazało się, że sieć dróg w Turcji, dróg krajowych bezpłatnych jest tak dobra i one są tak dobrze utrzymane, że tak naprawdę nie ma potrzeby kupowania tego systemu HGS, a szczerze powiedziawszy, ja już miałem dosyć szukania go.
To może na początek, czym jest ten system? To jest taki system, do którego się doładowuje konto albo przy zakupie naklejki, którą się nakleja na szybę, albo później przez internet i później, gdy jedziemy płatnymi autostradami, to automatycznie pobierane jest z tego konta opłata. My z tego nie korzystaliśmy, bo właśnie nie znaleźliśmy miejsca, gdzie moglibyśmy to kupić, bo nie kupiliśmy tego zaraz po przekroczeniu granicy i Tutaj na tym moście mogliśmy zapytać, ale jakoś nam to wypadło właśnie wtedy z głowy i przez ten most zapłaciliśmy kartą.
Myślę, że ze względu na to, że po prostu były tak piękne widoki, byliśmy oszołomieni tym wszystkim i nie zwróciliśmy już uwagi, żeby pytać po prostu o tą naklejkę na szybę, o ten system.
Tak, ale też później Michał szukał w wielu miejscach
Na stacjach Shell i w poczcie tureckiej i w banku też i nigdzie nie można było tego dostać.
i w banku jeszcze. Tak. Więc najlepiej tą naklejkę jest kupić gdzieś tam na początku przy samym wjeździe. A jedyną drogą płatną, którą jechaliśmy właśnie w Turcji, to był ten most. W jedną stronę i w drugą. W pierwszą stronę, gdy jechaliśmy w grudniu, kosztował około 255 Turkish lira, a jak wracaliśmy, to już kosztował chyba 400 coś.
Tak, no i spowodowane jest to ze względu na inflację, która cały czas postępuje w Turcji.
No i jak masz?
Nie mam. Byłem już na 7 Shellach, na stacjach paliw 7. Byłem teraz na poczcie. Pan powiedział, że tej poczty nie ma, chociaż na Google Mapach jest. To tak naprawdę jej nie ma. I mówił, żeby się wrócić do innego miasta do tyłu. Więc już chyba obszedłem z 10 budynków i do tej pory nie udało mi się skupić tego systemu HGS tureckiego, dzięki któremu można jeździć po autostradach i płacić z tego systemu, jakby jest pobierane pieniądze są. No ale ja nie wiem, gdzie to kupić, więc dalej będę jeździł i szukał i pytał. Cóż.
Ale przejeżdżaliśmy przez most i tam wtedy... Tam się zapomnieliśmy zapytać, ale przejeżdżaliśmy przez most i można było po prostu na bilecik i od razu zapłacić kartą przy okienku. I czemu my się tam nie zapytaliśmy? Tego nie wiemy. Pierwsze miejsce na naszej mapie po Turcji to była Troja. Więc przyjechaliśmy do legendarnej, mitycznej Troi i trochę się zawiedliśmy. <laughs> Ale
Czy ja wiem, mi się podobało. Tym bardziej, że były wtedy moje urodziny.
Michał to powtórzy jakieś 10 tysięcy razy tego dnia, że ma urodziny, ale tak, Michał spędził swoje 30 chyba drugie? Tak, 32.
32, tak.
Michał 32 urodziny spędził w Troi i tam poznaliśmy pana Leszka, który też będzie przewijał się tutaj przez naszą historię i pozdrawiamy, bo wyślemy tutaj panu linka. <laughs>
Tak, pan Leszek, bardzo fajny człowiek. Spotykaliśmy się w podróży jeszcze kilka razy.
Kilka razy w Turcji, kilka razy w innych państwach, także to będzie w następnych odcinkach.
Jesteśmy aktualnie w mieście Troja. Może ich zabierzemy, chociaż nie, w sumie się nie pomieścimy. O, tu kolejny śpi.
Ale zmęczony chyba, no nie? Bombuszku, powiedz ty mi, gdzie ty jesteś?
W Troi i przyjechał kolejny autokar ludzi, więc chodź szybciej. Zimno mi jest. Ja bym chciała iść coś zjeść.
Właśnie, jeszcze bardzo ważna rzecz.
Co?
Ktoś ma dzisiaj urodziny.
A?
I to jestem ja. Hi, hi, hi. Cześć. Piękne słoneczko dzisiaj.
Troja to starożytne miasto położone nad rzeką Skamander, a współcześnie stanowisko archeologiczne w Turcji. Archeologowie w celu usystematyzowania dziejów Troi podzielili jej historię na 9 warstw chronologicznych. Troja w rzeczywistości jest całą serią miast budowanych jedno na drugim, a zwiedzanie jej ruin naszym zdaniem jest dość trudne. Na szczęście są wytyczone ścieżki, podesty, punkty widokowe. Można wędrować tutaj dobre kilka godzin. Dostępne jest również muzeum, do którego my już nie zdążyliśmy, bo zagadaliśmy się z panem Leszkiem, a później pojechaliśmy świętować urodziny Michała.
A ja chciałbym po raz drugi przypomnieć wam, że ja mam dzisiaj urodziny.
Urodziny!
Dziękujemy.
Dziękujemy za oglądanie tego pierwszego odcinka, a w następnym odcinku zobaczymy kilka naturalnych miejsc w Turcji
Będziemy wjeżdżać na wschód słońca.
i znajdziemy też miejscówkę już na święta Bożego Narodzenia. Do zobaczenia!
Zapraszamy, pa. Prace trwały 2 lata i
2 lata trwały.
pomiar, odcinkowy pomiar prędkości. I wjeżdżamy na terytorium. Można zrobić później making of.